Witam na kolejnej prezentacji. Dzisiaj do naszej oferty dołączy Seat Leon F R. Seat Leon F R wyprodukowany po raz pierwszy, zarejestrowany w Niemczech w roku dwa tysiące trzynastym. Pierwszy właściciel od nowości, co pokażę na dalszym etapie tej prezentacji. Lakier biała perła, samochód bezkolizyjny z pełną historią serwisową, silnik jeden cztery T S I, sto czterdzieści koni, czyli oparty na pasku rozrządu. Do tej pory auto przejechało sto osiemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów. Zainteresowane osoby zapraszam do obejrzenia tej prezentacji do końca. Z przodu klasyka, czyli, e, reflektory full LEDowe, e, czujniki parkowania akurat w tym egzemplarzu przód, tył. Do auta mamy również, e, koła zimowe na alufelgach w rozmiarze bodajże siedemnaście cali. Auto utrzymane naprawdę w świetnym stanie. Już jest trochę późno, ale myślę, że jakoś będzie to widać, e, że tutaj lakier biała perła. W dalszym etapie prezentacji pokażę, że auto w styczniu tego roku przeszło ostatni serwis, przeszło też w Niemczech badanie techniczne. Jest w planie oczywiście, e, rejestracja tego samochodu w Polsce przez nas, jak będzie chwila wolnego czasu i termin, żeby nowy nabywca mógł legalnie wracać tym autem do domu po zakupie. Ale oczywiście teraz, póki nie jest zarejestrowany tak jak te inne auta, też mamy na to, e, rozwiązania. Pokażę, jak auto prezentuje się w środku. No i tutaj naprawdę istna petarda. Jest to samochód dwunastoletni, ale że był tak zachowany, to jest po prostu majstersztyk. I to niemiecki majstersztyk. Nagłośnienie premium. Mamy podgrzewane fotele, mamy nawigację, mamy czujniki parkowania przód tył, to już mówiłem, tempomat. Generalnie wszystko, co powinno być w tego typu samochodzie kompaktowym. Zdjęcia tego pojazdu z Niemiec możecie znaleźć na naszym fanpage'u na Facebooku.
Że tak to się wszystko prezentuje. Odszukam najważniejsze papiery i Wam zaraz pokażę. Na początek może brief. Jak widzicie, zero w briefie, czyli jest to auto po pierwszym właścicielu, drugiego właściciela nie było. Pierwsza rejestracja trzynastego grudzień dwa tysiące trzynastego roku. Badanie techniczne T I V auto przeszło na dwa lata w styczniu tego roku. Jest ważne do stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku w Niemczech. dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, godzina jedenasta dwanaście. Na górze numer W I N, jakby ktoś sobie coś chciał sprawdzić, i T I V wykonany przy przebiegu sto osiemdziesiąt cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt trzy kilometry. Książka serwisowa, jakby ktoś sobie chciał sprawdzić, e, kod silnika. Sprzedany auto w Monachium. No i cały, e, cała historia serwisowa. Tylko że sobie serwisy wbijały, która strona im po prostu pasowała. Tutaj mamy piętnasty rok, dwudziesty pierwszy, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, osiemnasty, ale grudzień, tam był styczeń, czyli dwa razy w tamtym roku, w osiemnastym roku na serwisie, dziewiętnasty rok, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, w dwudziestym pierwszym nawet się nie chciało, widzę przebiegu, wpisać tylko numer faktury, faktura oczywiście gdzieś tam sobie właściciel zachował, dwudziesty trzeci rok, dwudziesty czwarty, sto siedemdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. I powiem Wam szczerze, zabrakło, e, tak naprawdę kartek, żeby wpisywać dalsze przebiegi. I gdzieś tutaj sobie wbili, e, styczeń tego roku, ostatni serwis sto osiemdziesiąt cztery tysiące kilometrów, tak samo jak T I V. Jest też, e, wlepka pod maską, to przejdźmy pod maskę. No i tutaj mamy tą jednostkę silnikową, która w Polsce jest bardzo lubiana, czyli jeden cztery T S I, sto czterdzieści koni, bezawaryjny, prosty motor, bez tendencji do jakichś usterek i też wycieków. No i jak to u mnie, auto pod maską brudne, zakurzone. Uważam, że tak ma być. Wielokrotnie to pokazuję na prezentacjach. Jak ktoś ma ochotę, może sobie po prostu we własnym zakresie zaryzykować i silnik umyć. Ja pokazywałem, e, że samochód miał bardzo drobne takie ryski na przednim i tylnym zderzaku. E, Jak ktoś jest zainteresowany, od razu zapraszam na Facebooka, widać dokładnie zdjęcia tego samochodu z Niemiec, a jeszcze na koniec pokażę Wam pomiar powłoki lakierniczej.
Pokrywa silnika, element stalowy. Jest ona w lakierze oryginalnym. Strona lewa, czyli od kierowcy. Błotnik, element stalowy w lakierze oryginalnym. Tak samo drzwi kierowcy, drzwi tylne, błotnik tylny, klapa bagażnika, strona prawa. W samochodzie, tak jak tutaj widzicie, wartości. Tutaj był przerysowany rant, można sobie to zobaczyć na zdjęciach, gdy auto było w Niemczech. U nas na Facebooku robiliśmy tutaj zaprawkę na rancie tego po prostu błotnika. I dach. Dach jest w oryginale. E, tak jak też widzieliście na zdjęciach, gdy samochód był zapowiadany, jak był w Niemczech. E, minimalne zarysowanie tutaj było na zderzaku, została zrobiona zaprawka tutaj na rogu, z tego co pamiętam. Tutaj to brud się po prostu nie domył samochód na myjni. Nie ma żadnych uszkodzeń. E, I robiliśmy też tutaj zaprawkę na zderzaku, bo była rysa na progu załadunkowym. Także jeżeli kogoś by taki Leon interesował w białej perle, zapraszam do kontaktu telefonicznego. Mamy również inne auta, tańsze, droższe, lepsze, gorsze. Zapraszam do kontaktu.